Dobrze, szybko przejeżdża, szybko przejeżdża. Kurde, wspaniały ten czołg. O, jeszcze mamy kolejny. Emil, Freddy oraz pies medyczny dostają zadanie w celu odzyskania fortu Dół-Namont. Po przedarciu się przez pole minowe oraz rury wydzielające trujące powietrze, dostają się do środka. Freddy napotyka na barona, który wykorzystuje urządzenia miotające ogień w celu powstrzymania Freddy'ego, ale to go nie powstrzymuje. Potem natrafia na naukowca i razem próbują wydostać się z fortu. Niestety baron używa nowej machiny wojennej w postaci czołgu z miotaczem ognia w celu ich zlikwidowania. Na szczęście Emil za pomocą lasek dynamitu uszkadza machinę wojenną, lecz baron wykorzystuje plan B w celu neutralizacji fortu. Emilowi udaje się uciec w przeciwieństwie do Freddy'ego, naukowca oraz psa medycznego.
My darling, war has taken away a very dear friend. He was like a brother to me, and his death affects me much more than I could imagine. In happier news, Karl is safe from the trenches, and his condition improves steadily. I'll go and see him on my next leave. And what about you? How are you? Are things in Saint Mihiel any better?
Karl discovered things were not, in fact, any better. According to Marie's last letter, his son had fallen gravely ill. Karl had come to a decision. This war would never end. He had to escape.
Dobra, teraz niby sterujemy Karlem. To w sumie jako ciekawe. Zobaczymy, więc naszym celem będzie trzeba opuścić i... No tak, obcęgi będą potrzebne. O, jest tu to Anna. Jest to tylko jedyna możliwość, żeby się właśnie tam przedostać. Akurat jest tam sporo strażników. Znaczy mamy tutaj jakąś tą miskę, tu będzie właśnie A, dla psa będzie potrzebne mięso, rozumiem. 8 maj, rozumiem. Czy przypadkowo coś się tutaj znajdę, ale myślę, że raczej... O, nie wiem sobie to się świętują, ale zobacz, co tutaj mamy. Życie jeńców wojennych. Nawet w niewoli różnice klasowe miały znaczenie. Niektóre obozy jenieckie przeznaczone były tylko dla oficerów, inne dla zwykłych żołnierzy piechoty. Więźniowie byli zwykle niedożywieni, zwłaszcza jeśli miejscowej ludności również brakowało jedzenia. Jeńcy wojenni zastępowali cywilów, którzy walczyli na froncie, byli zmuszeni do pracy w fabrykach amunicji, na farmach lub kopalniach. Auć. Kopalnia to jest naprawdę ciężko. A to sam się o tym przekonałem.
Ciekawe, czy mamy coś tam jeszcze. Coś tam mnie wykrzycza, ale mamy jeszcze tutaj jakieś dzienniki. Dobra, czytajmy właśnie tutaj. 21 luty 1916. Tego ranka na nasz sektor spadł deszcz pocisków. Freddy był na froncie, miał szczęście, że wyszedł z tego bez szwanku. Musiałem zabawić się w kaniera, żeby go z niego wyciągnąć. Dostałem za to medal, choć wolałbym wyjść na przepustkę. Mam nadzieję, że Karl ma się dobrze. Ulżyło mi, gdy dostałem list od Marii. Potem mamy 8 maj. Jest mi dziś bardzo smutno. Freddy i Walt polegli. Nie spoczywają w pokoju. Zaraz, Walt? Czy chodzi właśnie to Walt to właśnie imię ojca Anny? Okej, rozumiem. No mamy 21 luty. Dziś Emil znów uratował mi skórę. To zadawalnica pocisków. Muszę napisać do mojego młodszego brata. Martw się o mnie. Rozumiem. Tutaj właśnie chyba tutaj... A, to już chyba przeczytałem. A zobaczmy właśnie, co tutaj mamy. 25 kwiecień. Dziś Wiktor kończy roczek. Mój Boże, tak za nim tęsknię. Jak długo jeszcze potrwa ta wojna? Gdyby tylko mogli oddelegować mnie do San Michel. Niemcy wciąż okupują to miasto. Jeszcze tutaj, 8 maj. Już od 11 miesięcy tkwię w obozie dla jeńców wojennych, który znajduje się na południe od Reims. Zdrowieję i wreszcie mogę już chodzić. Wszystko to dzięki Annie. Ostatni list od Marii bardzo mnie zmartwił. Wiktor jest ciężko chory, a San Michel nie ma warunków, żeby go leczyć. Musi się stąd wydostać. Jeszcze tutaj, 18 marzec. Wiktor jest chory. Nie jadł od 3 dni. Jest blady i osłabiony. Potrzebuje mięsa, ale nie mam już nic, co mogłabym mu dać. Mam nadzieję, że wkrótce mu się polepszy. Ostatni list Karla podniósł mnie na duchu. Może już chodzić, w obozie na jeńców wojennych zajmuje nim specjalna pielęgniarka. Okej, no dobra, to już wiadomo, o co chodzi. Czy coś niby tutaj raczej znajdę? Widzę, że nic z tego nie będzie. Dobra, najpierw udajemy się tutaj. Pora się przekonać, co tu mamy i mamy pierwszą pamiątkę. Jest to notatnik. Wielu żołnierzy posiadało notatniki, które służyły im za pamiętniki lub dzienniki. Dzięki nim historycy mogą poznać relacje przerażających wojennych wydarzeń pisanych z perspektywy naocznych świadków. No niestety każdy ma inne oblicze, każdy inaczej to widzi. Właśnie widzę, że jeszcze na górę mogę się dostać? Okej, widzę, że tutaj raczej nic nie A czeka, tu będzie jakaś rura. Chyba będzie trzeba czymś rzucić, ale na razie nie widzę, czym dokładnie mogę rzucić. A właśnie tutaj oni się świetnie bawią, dlatego że to niby Francuzi. Okej, zobaczymy, co coś jeszcze tutaj z ciekawego znajdę, ale raczej mało to możliwe. No, zobaczymy właśnie, czy no tutaj jakby... Okej, już nic tu na razie nie znajdę, to przedostajemy się do tego koszarów.
Dem Knoten auf de Klaus.
Aha, widzę, że tutaj nie mogę ma przejścia. A dobra, zaraz, co to niby mam tutaj zdobyć, bo sobie... O, coś tam było. Mamy jakiś list od węgierskiego jeńca. Szanowny panie Deinstag, już od 3 miesięcy przebywam w obozie dla jeńców Reims. Traktują nas całkiem dobrze, jednak nie mogę się doczekać, kiedy stąd wyjdę. Po zakończeniu wojny bardzo chciałbym wrócić do pracy jako majster. Wciąż znam się na swoim fachu, choć nie jest to tak silne jak kiedyś. Niedługo wrócę do dawnej formy. Z niecierpliwością czeka na odpowiedź Maksymilian, mistrz elektryk.
Oho, czyli, a no tak, zapomniałem. Wydawało mi się, że jak to możliwe, że jeszcze rządzi tym ten elektrownia, co ja mówię, że prąd, ale to już były początki lat 20., który nawet prąd już mógł zaistnieć. Dobrze, czy dobrze powiedziałem? W sumie nie ma pewności. Przyglądajmy się tutaj, czy coś ciekawego znajdziemy. O, to może być pomocne. To będzie to. Oho, rozumiem. Już rozumiem, zaraz ci w tym pomogę. Tylko najpierw muszę pójść z tym na górę. Rzucić. I dzięki temu przepływ wody zostanie dostępny. Czyli wystarczy jeszcze jakby przekręcić, ale na wszelki wypadek jeszcze to wezmę. A to jest węgielek. A, to tak nie prowadzi. I tak, trzeba muszę jakoś tak przekręcić. O, czekaj, coś tu jest. O, chyba że mogę niby tak niby rzucić, tak niby strącić, ale chyba raczej wystarczyłoby, tylko żeby został upuszczony, co nie? Proszę bardzo. Niemieckie nieśmiertelniki. Nie wszystkie niemieckie nieśmiertelniki zwane Erkenhamusmarken były takie same na początku wojny. Kształt, materiał, z którego je wykonywano oraz zawarta na nich informacje różniły się w zależności od regionu, z którego pochodził żołnierz. We wrześniu 1915 roku wprowadzono standardowy model w kształcie dysku, który zawierał dane osobowe żołnierza, datę i miejsce jego urodzenia oraz przydział wojskowy. Został on zastąpiony nowszym wzorem pod koniec 1916 roku. Okej, mogę to około zrozumieć i czyli tak. Przydałoby się jakoś... Aha, dobra, teraz rozumiem, jak to zrobić. Trzeba będzie tak jakby przekręcić. A potem tak. W sumie nie jestem pewien, czy akurat to dobrze robię. Ale żeby chociaż było taka dopływowy wody, to chyba dobrze robię, tylko że no właśnie tutaj trzeba musi być zrobione. Właśnie tutaj jakby brakuje dostępu. O, chyba już mam zrobione, tylko niestety potrzebuję, żeby było dobrze jakby ustawione. Muszę go tak jakby tak ustawić. Jak mi nie pomogło, to nie, to tak nie pomoże. Dobra, zajmie to trochę czasu i zobaczymy, jak to z tego wyjdzie.
A few moments later.
O, to już? Wydawało mi się, że muszę zrobić gdzieś... O, a no tak, nie ma tutaj mysz kursora. Myślałem, że trzeba jakby dołem. Ale sądząc po tym, co zauważyłem, chyba już jest dostępna woda, co nie? No jest! Proszę bardzo. Ktoś by opuścił, ale co to jest? Jakieś... Nie mam pojęcia, co to w ogóle może być. Nie wiem, jakieś nitki, sznurówki. Czego to niby będzie potrzebne? W sumie na razie nie wiem. Jeszcze tutaj rozejrzę, zobaczę, co niby da się zrobić, ale nie ma pojęcia, co to jest. Może, o właśnie tutaj nie zajrzałem. O, tutaj dla niego będzie potrzebny jakiś zapas medyczny. Okej, chyba rozumiem. Czekaj, czekaj, czyli zrobić trzeba tak.
Na razie widzę, że nic z tym nie zrobię. A czekaj, czy mogłem jakoś tak rzucić? No nie wiem, no może najpierw przydałoby się oddać jakiegoś tych rzeczy. Jakieś ludzi. O, jeszcze tutaj właśnie byłem. Dzień dobry. A, potrzebna jakaś potrzebna fajka. Rozumiem. Zobaczę, czy tutaj coś ciekawego trafię. O, jest jakieś przejście. O, widzę, że tutaj mógłbym zdobyć mięso dla... A właśnie nie mam pojęcia, co to dla niego będzie to potrzebne, po prostu nie jestem pewny. Okej, jednak było potrzebne, ale nie mam pojęcia, co to w ogóle było.
Gut gemacht.
O, lekarstwo. O, akurat wiem, gdzie to pomoże, więc trzeba udać się do tego człowieka, który rozbolał niestety brzuch. Spokojnie, kolego, już dostarczam. I proszę bardzo. Powinno pomóc. Wyśmienicie. Okej, czyli musi... Już, tylko muszę popchnąć. I powinno być już rzucone. Pięknie, to jeszcze gdzieś tu na dole. Doskonale. I jeszcze tutaj. Pięknie. I to co to mamy? Nie potrzebę to wziąłem, ale... A, to jakby szalik można powiedzieć. Rozumiem, ale dobra. Jaki jest niby kolejny sposób, żeby móc dostać się do mięsa? Wiadomo, będzie potrzebne właśnie ten mięso. A nie, zaraz, to chyba już raczej tu byłem, ale to niby innego ma tu zrobić. Tutaj raczej nie przejdzie. Tutaj będzie potrzebna fajka, ale skąd niby ja to trzasnę? Bo w ogóle tego nie widzę. Może gdzieś tutaj znajdę. Może któryś z tych żołnierzy niemieckich ma jakąś fajkę przy sobie. I zaraz. Ale jak to... O kurde, dlatego! Nie zauważyłem, że przez ten szalik. No i mamy fajkę. Kurczę, ja w ogóle o tym nie pomyślał. Okej, teraz tu zmienia postać rzeczy. Kurczę, w ogóle bym o tym nie pomyślał. Czy ja dobrą stronę idę? Zgaduję, że nie. Będę musiał się skierować inną stronę. No tak, trzeba do tego kucharza. Kurczę, nie tego mi się pomyślał tutaj? Nie, to nie tutaj. Jak zwykle kierunki mi się mylą i mylą i mylą. To właśnie gdzieś o tutaj. Proszę bardzo.
Dobra, co to mamy? Pudełko na ciastka. Stacjonujący w obozach wojskowych żołnierze niejednokrotnie cierpieli głód, dlatego często zdarzał im się kraść jedzenie. To ręcznie wykonane metalowe pudełko służyło do przechowywania chleba lub ciastek. Jego właściciel mógł zabrać jedzenie do pracy, nie obawiając się, że zostanie ono skradzione. Okej, dobra. Teraz wystarczyłoby tylko teraz tak rzucić, żeby dobrze trafiło, żeby dobrze przymierzyć. Pięknie. I jeszcze, nie w tą stronę. I cyk. I dzięki temu mięso dla psa zostanie dostarczone. A ty sobie zapal, zasłużyłeś sobie na to. Proszę bardzo. Mięcho dla ciebie. A, czekaj, no tak. Muszę tu tak postawić. Wydawało się, że to jest miska na wodę. Okej, co by tutaj jeszcze mógł zrobić? O, obcęgi. No, właśnie zdobyłem. Zależy, kim jesteś. Czas na Anglii. Aha, rozumiem. Trzeba będzie uważać. Oj, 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 chowaj się, chowaj się, chowaj się. Trzeba uważać, bo właśnie niby tam są krzaki. O, właśnie tutaj trzeba się schować. I dzięki temu tutaj nie zostaniemy znalezieni, więc szybko. Szybko, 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 szybko. O, już się złamały? Poważnie? Ej, już od razu nas namierzyli? Bez sensu. Okej, co to niby za inspekcja? O, Freddy. O, czy jednak Freddy przeżył? Ale kurczę, teraz już wszystko wreszcie wyjaśnia. Teraz wreszcie wiadomo, dlaczego doszło Freddy pragnął właśnie zemsty na tych Niemcach, ze względu na to, że w wyniku tego ostrzału niestety stracił swoją własną żonę akurat w tym momencie, gdy zawarł związek małżeński. O kurczę, w ogóle by o tym nie pomyślał. Jeszcze dodatek Freddy w tym ostrzale, w tym wybuchu tego wielkiego fortu, do Chamont, czy o ile pamiętam, tu jednak przeżył?
Ja cię kręcę. Wtedy sobie nie przejdę, ale trzeba, zależy, czy jeszcze będzie naukowiec. No tak, nie ma tu zasilania. O, tutaj ten czołg, który został, jak widzieć, uszkodzony, no prawie zniszczony. O, jednak przeżył. Nie do wiary. Ja po prostu w to nie wierzę. Okej, już widzę. O, to jakaś pamiątka. Co to mamy? Latarki. Latarki były bardzo popularne w okopach. Standardowe wojskowe modele zasilane bateriami projektowane były tak, aby można je było przenosić na pasach z amunicją. Okej, rozumiem. Zasilanie będzie potrzebne. A właśnie, widzę, że masz te zasilanie, drogi panie Walterze, o ile tak się nazywasz. Właśnie tutaj będzie potrzebne. I od razu odpalamy. Ja cię kręcę. Właśnie ten czołg. Czyli co, mamy po prostu to wsiąść? W sumie jestem pewien. Dobra, zobaczmy. Pojazdy opancerzone. Artyleria szturmowa powstała w trakcie wojny z myślą o przełamaniu linii wroga. Pojawiły się wtedy pierwsze prototypy wozów opancerzonych. Dowództwo zauważyło, że pojazdy kołowe były bardzo nieefektywne w warunkach okopów. Z tego powodu inżynierowie opracowali nowe projekty mające poradzić sobie z tym problemem. Doskonałym rozwiązaniem okazał się gąsienicowy układ bieżny. A mamy... No tak, ziemia niczyja. Ziemię niczyją nazwano pas ziemi pomiędzy alianckimi a niemieckimi zasiekami. Szerokość pasa wahała się od 50 do 1500 metrów. Za dnia ziemię niczyją dokładnie obserwowano i każdy maruder, który na nią wskoczył, po chwili ginął. Jednak w nocy teren ten stawał się polem do popisu dla zwiadowców i szpiegów, którzy przemykali pomiędzy zasiekami z drutu kolczastego rozstawionymi w celu ochrony okopów. Większość ofiar bitew dokonano swego żywota na ziemi niczyjej. No niestety zabolało. O, sorki, nie to co chciałem. Chciałem ruszyć za pomocą WASD. Ale zobaczmy na dzienniki, czy przypadkiem coś się zaktualizowało. Ale widzę, że raczej nic tu nie ma. Czyli co, po prostu wsiadamy? O, będzie potrzebne. O, już widzę, to właśnie na samej górze będzie potrzebne. Więc będzie trzeba się dostać właśnie do środka. Tutaj jakby wszystko się wali. Zobaczę, co tutaj znajdę. Kolejną pamiątkę. Mamy to zniszczony niemiecki bagnet. Ten długi, płaski i szeroki niemiecki bagnet przeznaczony by do wbijania w klatkę piersiową wroga i łamania jego żeber. Okej, rozumiem. Dobra, co tam mamy? O, czy mogę tak mi poprowadzić? W sumie nie jestem pewien, czy to... O, już wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi. O, kurde, nie zauważyłem, że tu można, że ten mur jest do zniszczenia. Ale cóż, zrobione to zrobione. Akurat dodatkowej laski na mi to nie będę żebrał. Bo uważam, że już nie będzie potrzebna, ale akurat wyłapałem. No gdyby, niestety nie wiadomo ile by czasu by to zajęło, ale cóż, wstawione to wstawione.
Dobra, czyli co teraz? To już działa? Już można wsiadać i... O kurde, jadę czołgiem, juhu! I to wszystko crashuje po kolei. O, czekaj, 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 chcę się cofnąć. No tak, z cofaniem jak zwykle są problemy. Czy mógłbym wysiąść, bo chcę otworzyć tą szafkę, ale okazuje się, że nie mogę nic z tym zrobić? Okej. No dobra, ale zaraz, co to niby mam dalej zrobić? O, dział będzie potrzebne, ale chwilka. Tam zostało pewnie jeszcze szafka. I chcę zobaczyć pewnie jakaś kolejna pamiątka. No i mamy. Jest to martwy szczur. Zdechły szczur nie był odpadem, zwłaszcza gdy na obiad przyrządzono go narożnie. Przymierający głodem ludzi gotowi są zjeść wszystko. No niestety. Taka jest akurat prawo dżungli, jak się nazywa. Ale za co niby ma... Tu mamy jakby zamontować działo. Wtedy to raczej się przekopiemy. To gdybyśmy mieli Emila. Okej, tutaj będzie potrzebna jakby konstrukcja działa. Okej. Chyba rozumiem, co chodzi. Czekaj, to był... Czy... Jak to niby to robi? Aha! Okej. Czyli tutaj jakby całe, ale jeszcze mógłbym zamontować. To chyba nie tak jak chcę. Czekaj, jeszcze właśnie poprawię. Może... Nie, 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 nie. Czekaj, zrobię o tak. A z tym... To chyba tak działa, co nie? Coś mi się zdarzy, że jednak tak. No akurat widać w tym tle uciekających żołnierzy niemieckich. Ale nie mam pojęcia do czego to niby się przysłuży. To nie mam pojęcia. Proszę bardzo, doktorku, a ci profesorze. Teraz zwyczajne. Okej, chyba rozumiem, o co chodzi. Muszę zrobić o tak. Nie, czekaj, czekaj, żeby było prosto. O tak, ustawię. Teraz ustawię tak. I to powinno pomóc, zgadza się? W sumie chyba jest równe. Nie jestem w 100% pewny, ale uważam to za zaliczone, co nie? Według mnie to wygląda na... O, czekaj, źle. Okej, źle to zrobiłem, źle to zrobiłem. Boże, ja to bardziej skupiłem się na kwadracie niż na tym, na rąbie. Dobra, trzeba się skupić właśnie tędy. Nie, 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 czekaj, nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Trzeba zrobić o ten. Może trzeba zrobić o, nie, czekaj, zrobię.
Nie, trzeba, może zrobić tak. A tutaj zrobię... Chyba wychodzi, wyszło dobrze, co nie? W sumie nie jestem pewien, czy to akurat taki dobry kształt, ale uważam, że jest dobry. No to zobaczmy, profesorze, to może spać, czy to on się to nada. O, jednak się nada. Okej, czyli jednak zrobione. Czyli co, teraz będziemy trzeba dostać się gdzieś indziej. O, będzie potrzebne jeszcze tutaj wahadło. O, chwilka, tylko jeszcze się dostanę tutaj. Jeszcze sprawdzić, co tutaj mamy. I było jakieś coś tam błyskało i mamy niemieckie monety. W trakcie wojny marka waluta niemiecka przeszła szybką dewaluację, co miało pomóc cesarstwu niemieckiemu w finansowaniu wydatków wojennych. Niemieccy żołnierze byli opłacani równie kiepsko, co ich alianccy przeciwnicy, zarabiali jedynie 16 marek miesięcznie, co odpowiada dzisiejszym 250 zł. W sumie nie jestem pewien, czy to akurat dobrze, ale uważam, że jest nawet całkiem spoko. Oj. Czekaj, chyba przesadziłem, czy co? Chyba musi zrobić tak. A, czekaj, czekaj, czekaj. Może pies może zrobić tak i teraz. I teraz. O! I to powinno pomóc. I mamy działo. Zależy, czy mamy do tego sporo amunicji. A cóż, nie ma nic innego, jak tylko się przekonać. I to niby sterujemy te działa. Właśnie, czyli przypadkiem mogłem wkopać się przez to? Znaczy nie. A nie zgadnę. D jako ostrzał. Jednak nie. A, pod spację. Okej, już rozumiem. I wchodzimy w cholerne zgliszcza. O, tutaj widzę takie sterowanie. Dobra, tylko muszę zniszczyć... A, no tak, przecież to są zasieki. Okej, dzień dobry. Co ja właśnie zniszczyłem? O, to jakieś kolejne działo. Czekaj, daj się radę cofnąć. Chcę tylko cofnąć, żeby zniszczyć to cholerne działo. No, pięknie. Chyba że mógłbym to rozjechać. Kurde, balony. Gdzie one są? Gdzie one są? Czekaj, najpierw zniszczę miny. Pięknie. Okej, gdzie te balony? Okej, już widzę. Dobrze, szybko przejeżdża, szybko przejeżdża. Kurde, wspaniały ten czołg. O, jeszcze mamy kolejny. Pięknie to wygląda. Dobra, czy jest jeszcze kolejny? Uuu, ty.
Akurat kiepsko to celuję. Ale będę musiał to trochę cofnąć. Jeszcze trochę. O, teraz lepiej. Chwila. Jeszcze on został. I pięknie, poleciał. Pora znowu dowalić kolejne miny. O, poszły idealnie. Tak, akurat się cofnę. Trajektoria. Doskonale. O, jeszcze kolejny. Poszedł. Poszedł do piachu. Pora na kolejny i idzie teraz. Gdzieś my tam do przyjemy, zabijamy, ale raczej nic tu nie zrobię. A czekaj, już widzę. Już widzę, już widzę, już widzę, już widzę. Kurde, cenię tego się zorientowałem. A tu widzę podłączony dynamit. Oj, to coś mi zdaje, że to będzie zasadzka, co nie? Mówiłem, mówiłem, że tak będzie. Jeszcze? Ale to nic nie powstrzyma, co nie? Trzeba cisnąć do przodu. Ciśniemy. Dajesz, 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 dajesz. O, trzeba jeszcze trochę cofnąć. Bo niestety trochę przesadziłem. O. Teraz lepiej. Dobra, ciśniemy do przodu. Ciśniemy do przodu. Zobaczymy, co tym razem nam napotka, ale widzę, że na razie nic tu nie ma. Chociaż mogłem to normalnie oburzyć, co nie? No oczywiście. Normalnie. Trzeba tylko przejechać i po sprawie. O kurde, woda. To trochę sobie nam spowolni. Ale drzewo to akurat nie spowolni. A czekaj, czy mogę przyjechać drzewo? Mogę. Po co mam do niego strzelać? Nic. Ale to nic nie stoi mi na przeszkodzie. I trafiliśmy do obozu francuskiego. O kurcze. Dzień dobry.
Luckily, was given a hero's welcome by the French forces.
Oto jesteśmy.
Emile wrote to Anna to let her know that her father was free and out of harm's way. Freddie and Emile's reunion, however, would be short-lived.
Ciąg dalszy nastąpi.